Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Kodik, a to jest moja bitwa na C W. Może wyjaśnię, dlaczego tylko pięć czołgów. A więc było to tak, mieliśmy, mieliśmy zaplanowane dwie bitwy i wyskoczył nam El Haluf i cztery minuty po tym wyskoczyła nam właśnie ta mapa Piaszczysta Rzeka. Mieliśmy na El Haluf skład, niestety na tą drugą mapę składu już nie było. Do składu tamtego na El Haluf oczywiście zagrałem El Haluf, wzięliśmy czołgi ciężkie, żeby raszować. Wzięliśmy I S Y siódme, żeby wygrać tak najszybciej i zdążyć jeszcze rozegrać tą mapę. Niestety udało się to tylko, udało się wyjść na tyle szybko z bitwy tylko dwóm osobom, mnie i ktoś jeszcze tutaj grał na El Halufie. Ja jechałem na przodzie tego rushu i dostałem fokus. <laughs> Oczywiście zginąłem jako pierwszy i postarałem się wejść jeszcze na tą B. Jak widzicie, gramy w pięciu, jest to C W i to, co zrobiliśmy tutaj, to, to przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Dlatego chciałem się tym pochwalić i chciałem, żeby inni klanowicze obejrzeli sobie tą bitwę, którzy w tym czasie grali jeszcze El Haluf. Tutaj Gosti groził nam, że jeżeli tego nie wygramy, to wylecimy z klanu. <laughs> Śmiał się, ale jakoś nam to wyszło. Trzymamy się od T sześć dwa A. Jeden cofnął się do bazy, drugi pojechał coś wyspotować. Ja tutaj postanowiłem pojechać trochę agresywnie. Jak widzicie, pociski goldowe załadowane. Złota gaśnica na wypadek pożarku. I mamy już trzy czołgi przeciwnika. Jest to M sto trzy dziewiątego poziomu. Także wiemy już, że przeciwnicy nie mają pełnego składu. Wiemy też, że za dużo ludzi w klanie nie mają, więc być może nie będzie piętnastu osób, więc mamy jakieś szanse wygrać. Wszystko sprawdziliśmy na stronie w o t c s kropka com. No i nie wiemy teraz, co tutaj robić. Postanowiliśmy zaczekać, mamy jeszcze dwanaście minut. Nie chcieliśmy remisu, ale nie chcieliśmy też przegrać. Postanowiliśmy jednak to wygrać, bo na początek chcieliśmy jechać na pałę, ale jednak postanowiliśmy wygrać. Tutaj strzał w esetkę, ale nie trafiłem, chybiony.
Mieliśmy nadzieję, że te czołgi, które tam stoją, wyjadą do nas. Ale tutaj mały spoiler, tak się nie stanie. Będą kampić dalej. Na razie widzimy tylko trzy czołgi na mapie. Tutaj przykampiliśmy oczywiście. Pewnie to jest nudne i <laughs> nie chcę wam się tego oglądać. Dlatego przyspieszę tą powtórkę. Takie, takie kręcenie się w kółko. Tutaj zwolnię, bo T sześć dwa pojechał, ale on jeszcze stoi. O, są i czołgi przeciwnika. Widzimy, że jest W T A w Panzer cztery. Jest też T pięćdziesiąt Heavy, który stoi na kwadracie B dziewięć na tej góreczce. Najprawdopodobniej będzie chciał snajpić. Rozdzielili się przeciwnicy, więc plus dla nas. T sześć dwa jest tam z T pięćdziesiąt siedem Heavy. Nasza baletnica wraca się. Jeszcze nikt nie otrzymał żadnych obrażeń. Nic nie widać znowu. osiem minut do końca. Znowu chwilka czekania. Jest i T sto dziesięć E pięć wyjechał bardzo agresywnie. Widzicie tutaj kwadra-, kwadracik na minimapie, nie miałem na niego, na niego bicia. Ale już podjeżdżam do przodu, żeby mieć to bicie. Jak na razie sześć czołgów widzimy w drużynie przeciwnika. W tym dwa dziewiąte tiery. Więc tak jakby jest porówno. Oczywiście E piątką nie, nie zaświecę nic, bo E pięć jest ślepa. Zetrakowałem przez przypadek tą T sto dziesięć. Tutaj takie baty dostał. A i teraz nie trafiłem. Gosti mnie opieprzy za to, <laughs> za takie strzelanie. O, jeszcze jeden strzał. E pięć poszła spać. jeden zero dla nas. Co to klan, za klan jest w ogóle? Jakiś Anatolian Tigers. Tigers, Tigers. jedna ósma finału, jak widzicie. Warto będzie wygrać. M sto trzy. Zaczynamy padziowanie. Oni nas nie widzą, bo to są czołgi ciężkie, nie mają... Może mają spotera, ale Ale nie przyjedzie tutaj spotować. Także jesteśmy niewidzialni jak ninja do tej pory. Troszkę te czołgi ciężkie, co tam kampiły, postanowiły wyjechać. Dla jednego skończyło się to tragicznie. Ale to właśnie chcieliśmy zrobić, sprowokować ich do wyjazdu, żeby chociaż jednego rozwalić. Jak widzicie, udało nam się to. Tutaj chwilkę będziemy czekać, także przewinę do przodu. Ruszyliśmy. M sto trzy dostała, jest jeszcze na dwa hity. Jeden hit, M sto trzy, a i nie ma M sto trzy. A Onek spaziował M sto trzy. Nie wiem, co ten koleś zrobił, wyjechał tak totalnie zginąć. O, mają jeszcze jeden czołg, I S siedem. Poza zasięgiem mojego widzenia. Ale w minimapie. To nie ma co już stać, zostało pięć minut. Zaraz ruszymy do ataku. Czołgi przeciwnika są schowane za górką, więc... O, następny czołg. Esetka druga. O, tutaj esetka przeciwnika. Weszło? A nie, nie zauważyłem, czy weszło. Wiem, że od Isa Ding. I oczywiście będę starał się celować w dolną płytę, bo trafienie w wieżę będzie ciężkie z takiej odległości. To jest jakieś cz-, dokładnie czterysta dwa metry, trzysta osiemdziesiąt siedem. Ale schował dolną płytę, więc będę celował wieżę. Większe prawdopodobieństwo, że w ogóle coś trafię. Ile ich tam jest? Widzimy osiem czołgów. Dokładnie osiem czołgów przeciwnika. I chyba już nie wie, chyba więcej już nie będzie. Co nie zmienia faktu, że mają przewagę liczebną. No, mają trzy dziewiątki dodatkowo, a dziewiątki... O, przepraszam, dwie dziewiątki. Dziewiątki mogą strzelać. U, widzieliście? Równo za pięćset. Największy damage. Wylosowało mi, jaki może wylosować. Esetka strzeliła, więc mogę dać jeszcze jeden strzał, zanim się schowam. Ale dostał w górną płytę. I niestety nie weszło. dwa zero jak na razie. Esetka chyba do mnie strzeliła.
<laughs> Bombowy misiek z moją asystą rozwalił esetkę. Zauważyłem, że I S siedem strzelił, więc postanowiłem wyjechać. Strzał w dolną płytę. T sześć dwa walczy z T sześć dwa i Heavykiem. Nie wiem, kto tam jest. Chyba Kalo. Kalo jest... Bartek tam jest, czyli Kalo tam jest. A I S siedem już na dobiciu. Nie przebił mnie. Chociaż dwa poprzednie strzały jego golda. Oczywiście nie mam szans go tutaj przebić. Troszkę przyblokowałem Heavika i oberwałem za to. Muszę go mieć bokiem. Zostały trzy czołgi przeciwnika, a my dalej bez straty. Straciliśmy może kilka punktów zdrowia. No dobra, kilkanaście, kilkaset. Ja na przykład straciłem jakieś sześćset, niecałe sześćset. O, kto tam taki? Bartek obity, ale nie dziwię się, walczył. Troszkę w zwarciu. Postanowiliśmy wjechać na kapa, zostały dwie minuty. Nie będziemy się ganiać tam z czołgami przeciwnika. Jeżeli tamte, <clears throat> jeżeli przeciwnicy trzymaliby się razem, uważam, że mieli bardzo duże szanse, żeby to wygrać. Niestety oni się rozdzielili i przegrali to do zera, chociaż nas było pięciu. Takie jest moje zdanie. Ja tymczasem się z wami żegnam. To jest dowód na to, że y, można wygrać z C W nie mając składu. <laughs> No może tutaj była kwestia farta, że oni również nie mieli składu. Cześć.